Witam, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną propozycja od Julimexu. Mam tutaj biustonosz Jelly B R A Basic w rozmiarze S w kolorze beżowym. Jeżeli chodzi o ten model, jest on dedykowany dla pań z małym oraz średnim biustem i jest dostępny od rozmiaru S do X L. Jak widzicie, biustonosz jest całkowicie gładki. Nie mamy tutaj żadnych koronkowych wstawek, żadnego tiulu, dodatkowych ozdób. Idealnie nada się nawet pod najcieńszą bluzeczkę. Model ten posiada system stref żelowych, dzięki czemu idealnie dopasowuje się do ciała. Jeżeli chodzi o ramionczka, są one nieodpinane, regulowane z tyłu. Zobaczmy z drugiej strony. Model ten posiada wkładki. Wkładki się nie przesuwają, trzymają się na miejscu dzięki paskowi mocującemu. Zapięcie w tym modelu to aż cztery stopnie regulacji na obwodzie oraz dwa rzędy haftek. Jeżeli spodobał Wam się ten model, chcecie sprawdzić, jak się nosi, zapraszam na zakupy do modnego sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można go zamówić. Zamówienie można również złożyć telefonicznie. Zapraszam!